Siemano, w dzisiejszym odcinku będziemy zmieniać cylinderek w naszym Boosterze Yamaha Booster Rocket, bo niestety okazało się, że tłok pękł. Eee, na korbie zero luzów, a ma przejechano około jakieś tam, może jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Na razie korba wygląda spoko. Zero luzu. Wiadomo, boki, no to jak każdy coś tam jest. <clears throat> Mamy zestaw, to jest Power Force'a. Cała głowica siedemdziesiąt, nie? Głowica, cylinderek, pierścienie, tłoczek. A i zamówiłem jeszcze membranę z R M S-a. Koszt około dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia pięć złotych. Yy, uszczelki. Wiadomo, o, szpilki do wydechu, sworzeń tłoka, zabezpieczenia. Tutaj mamy stary cylinder. <clears throat> Yy, trochę go wzięło, bo stał tutaj wilgotnie w garażu jest. Głowica stara z pięćdziesiąt. Śrubki jeszcze podaję. Tak to wygląda. I tłok <clears throat> pęknięty. Tłoczek, dobra. Zaraz wam nagram, jak to wszystko składamy, wrzucamy do niego. No i co, będziemy odpalać. Może coś potestujemy. Do zoba.
But you don't love the way that you look when the steps make that much noise. I got you all figured out. You need everyone's eyes just to feel seen behind your makeup. Nobody knows who you really
Membrankę mamy gotową. Wraz z krótcem. O, tak to wygląda. Na silikon, niestety nie miałem czarnego. Dobra, lecimy dalej. Dobra, kolejny temat mamy ogarnięty. Łożyska igiełkowe, sworzeń, zabezpieczenie na miejscu. Tłok tak samo, komora wymyta. Siedzi to na miejscu. Teraz smarujemy ten cylinderek i lecimy z tematem dalej. Jeszcze zobaczymy hon. Może tak. Nie wiem, czy to widać, nie bardzo.
Nie bardzo widać ten hon, ale jest. Rewelacyjny. Dobra. Wrzucam to. Chyba każdy wie, jak to zrobić. O tak o. Będzie to leżało. Jeszcze zapomniałem wcześniej powiedzieć. Szpałałem kolanko do wydechu, aby była większa średnica wyloto, wylotowa. Jakoś to tam pocheftane jest. Brzydko, bo brzydko, ale zobaczymy, jak to będzie. Czy to przyniesie w ogóle jakiś efekt. Bo powinny, moim zdaniem, efekty być lepsze. Dobra. Ja to składam i lecimy dalej.
You never say hey or remember my name, and it's probably
Jak widzicie, skuterek pracuje elegancko. Odpala też bardzo ładnie. Już jakieś tam przejażdżki zrobiłem. Teraz muszę go jeszcze poskładać do kupy. Ale myślę, że to już będzie w kolejnym odcinku. Poskładam to wszystko do kupy. Już osłony wszystko poskładałem. Tutaj wydech gdzieniegdzie muszę jeszcze doszczelnić, bo jest gdzieniegdzie niedoszczelniony. Ucieka. <clears throat> Ale tak to skuterek pracuje i myślę, że jeszcze będę musiał zakupić nowe płytki membran, ponieważ strasznie ma słaby dół. Na tym ten dół był troszeczkę lepszy, ale jest już prześwity są straszne. O, nie widać tak. O, jest. Straszny prześwit jest tu i ogól, ogólnie <clears throat> całe płytki mają straszny prześwit. Nie wiem, czy to... O, jest widać. Lekko, ale jest widać. O, bo całe były molossi. Szkoda by było to wyrzucić. No, tak więc skuter lata. Muszę trochę pogarniać w garażu, bo trochę Saigon się zrobił. <laughs> Kompresję jakoś tak dziwnie pokazuje sześć manometr, sześć bar. Nie wiem czemu, czym to jest spowodowane. sześć bar. Próbowałem i na tej końcówce, i na tej. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj jeszcze jedna gdzieś końcówka powinna być, ale jej nie widzę. Aha, jest tutaj, dobra, przy wężu. No i zaraz pokażę wam jeszcze, jak to odpala.
I dysza wolnych obrotów również też jest do zmiany, ponieważ jest za mała. Dobra, jeżeli chodzi o ten odcinek, myślę, że to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może kiedyś przygody tym oto wariatem. Ale muszę zrobić serwo. Oto, co jest tutaj rozwalone. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.